Dzień dobry, dzień dobry, serdecznie pozdrawiam, z tej strony Orzeszek, a tu oczywiście mój piesek Koko, jak go widzicie, Misiu. Także Misiu ma zajęcie, dwa Messerschmitty fajnie się bawią, cieszę się z tego. No, na spacerku jesteśmy dzisiaj. No także, kochani, dzisiaj ładny, słoneczny dzień. No ale, kochani, przed nami czarne chmury, czarne chmury. Kochani, tak jak ta święta księga mówi, że dobro będzie nazywane złem, a zło będzie nazywane dobrem. I to dzisiaj, patrząc na tą całą sytuację, która się rozgrywa, a szczególnie ta olimpiada, która została otwarta właśnie we Francji, no to taką niespodziankę pięknego torta im <laughs> zrobili, gdzie przedstawili właśnie, nasrali na Pana Najwyższego Władcę Wszechświata, który nas stworzył, i jego Syna, który niebawem zaprowadzi tutaj porządek. Koko! Noga! Tak, kochani. To, co tam zostało przedstawione, to, kochani, to jest bunt przeciwko Bogu, kochani. Gdzie się mówi o usunięciu Boga, tak? O wolności. Kochani, jaka to jest wolność bez Boga? Bez Boga nie ma żadnej wolności, kochani. Prawdziwa wolność to jest, kochani, wiara w prawdziwego Boga i szanowanie Jego praw, bo te wszystkie prawa, które On dał, to służą dla naszego dobra. Tak. Jak widzicie, kochani, ta cała sytuacja, kochani, prowadzi do jednego, żeby wszystkich ludzi na całej ziemi zbuntować przeciwko Bogu, Panu Jehowie i Jego pomazańcowi, Panu Jezusowi, przeciwko Panu Jezusowi, tak. Z tego, co właśnie ja zauważyłem. I to jest sterowane, świadomie wyreżyserowane. I kochani, podobna sytuacja była za dni Noego, kiedy Bóg zesłał potop na ziemię. Tak, kochani, dzisiaj to samo się zaczyna dziać i tak jak Pismo Święte, że Królestwo Boże musi przyjść, o tym mówi cały czas i te Królestwo widać coraz to bardziej, że tylko ono potrafi rozwiązać problemy ludzkości. Nie żaden rząd światowy, nie żadna Organizacja Narodów Zjednoczonych, I te różne tamte instytucje, kochani, to jest wielkie kłamstwo. To jest kłamstwo przeciwko Bogu, bo tylko Bóg potrafi zaprowadzić porządek na ziemi, a nie żadna organizacja stworzona przez człowieka. Z tej strony Orzech na wsi, serdecznie pozdrawiam i życzę właśnie, abyście uważali na siebie i wyciągnęli z tego wnioski, które, kochani, się teraz rozgrywają na całym świecie, żebyście wyciągnęli wnioski mądre, aby przed Bogiem stanąć, mając czyste serce. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam. Z tej strony Orzech na wsi. Do widzenia Wam.